Było to w lutym 1943 roku. Wyłoniła się potrzeba ewakuacji niektórych rzeczy i materiałów z pewnego mieszkania, które mieściło się w wielkiej czynszowej kamienicy w samym centrum Śródmieścia przy ulicy Brackiej. Była to ewakuacja mieszkania przy ulicy Brackiej należącego do Jana Błońskiego.
W czasie akcji zginął Kazimierz Pawłowski Paweł, a ranny został Jan Bytnar. Jednego zimowego wieczoru niewielkimi grupkami podeszło do domu kilkudziesięciu młodych ludzi. Podjechało także kilka aut. Gdy jedna część, otworzywszy mieszkanie, wynosiła rzeczy, o które chodziło, druga część ubezpieczała ewakuację. Robota trwała bite 2 godziny. Dowódcą całości ubezpieczenia był Rudy. Dowódcą piątki ubezpieczającej od strony ulicy był Alek. Wynoszeniem rzeczy kierował Zośka. Od chwili rozpoczęcia akcji nie można było dopuścić, aby ktokolwiek wyszedł z wielkiej kamienicy, w której przeprowadzano ewakuację.
Wszystkich więc ludzi pragnących wyjść z domu oraz tych, którzy wchodzili, zatrzymywano w obszernej klatce schodowej. Robiono to w ciszy i spokoju, aby nie spowodować paniki i aby lokatorzy licznych mieszkań nie zorientowali się, że dzieje się coś niewłaściwego. Przecież w każdym mieszkaniu jest telefon. Przecież wystarczy otworzyć okno na bardzo ruchliwą w tym miejscu ulicę i narobić alarmu. 2 bite godziny, od 5 do 7 po południu trwała robota. Grupa zatrzymywanych na klatce schodowej rosła w zastraszający sposób, sięgając pod koniec masy około 200 ludzi. Zbitą ciżbą stał tłum nieruchomych, milczących mężczyzn i kobiet od pierwszego piętra, z którego ewakuowano rzeczy, aż gdzieś daleko w górę, do pogranicza piętra trzeciego. Tłum musiał stać spokojnie. Twarze stojących przy poręczach młodych ludzi nie miały wyrazu żartu.
Auta wywożące rzeczy odbyły już kilka tur, gdy w bramę domu weszli dwaj granatowi policjanci. Ktoś z mieszkańców domu, zorientowawszy się w nienormalności sytuacji i podejrzewając grabież na wielką skalę, zaalarmował najbliższy komisariat. Alek wpuścił policjantów. Miał rozkaz wpuszczać każdego. Nie wolno mu było tylko wypuszczać. Policjanci weszli do ewakuowanego mieszkania i dopiero tam, ujrzawszy wymierzone ku sobie lufy, stwierdzili, jaką wielką popełnili nieostrożność. Odebrano im broń, posadzono w kącie. Błagali o zwrot rewolwerów, twierdząc, że w przeciwnym razie poniosą wielką odpowiedzialność.
W 10 minut potem do bramy podszedł patrol złożony z czterech weserschmittów z sąsiedniej fabryki, widocznie także zaalarmowanej przez gorliwego lokatora. Wchodzili ostrożnie. Alek i tych wpuścił. Rozkaz był wyraźny. Wpuszczać każdego.
Weszli więc do bramy i czujni skierowali się ku klatce schodowej. Była to chwila, w której musiał wystąpić Rudy, dowodzący całością ubezpieczenia. Uprzedzony dyskretnym sygnałem alarmowym Alka, czekał w gości w głębi bramy.
Panowie, odbywa się tu akcja oddziałów Polskich Sił Zbrojnych. Opuścić pistolety, oddać mi broń.
Krzyżują się ze sobą spojrzenia, piersi oddychają w przyspieszonym rytmie. Jeden z nich pociąga spust pistoletu. Ubezpieczenie odpowiada ogniem. W mrocznej bramie pełnej ludzi huczy od wystrzałów. Za chwilę walka skończona. Dwóch nie chciało oddać broni. Leżą we krwi.
Czy jest kto ranny?
Woła Zośka. Rudy czuje pękający ból w udzie i widzi występującą na ubraniu plamę krwi. Opierając się na ramieniu Zośki, którego rykoszet ugodził w piętę, wychodzi na ulicę. Przed minutą pełna gwaru i przechodniów ulica jest teraz zupełnie pusta. Podtrzymując się wzajemnie, obaj przyjaciele pakują się przez pomyłkę do cudzego auta. Gdy spostrzegają błąd, jest już za późno. Szofer w osłupieniu patrzy na pasażerów, mówiących doń w niezrozumiały sposób o niezrozumiałych rzeczach.
Zośka niemieje w konsternacji i ze złości na własne gapiostwo. W tej chwili nie można się wahać.
Jechać naprzód!
Rozkazuje, wyjmując pistolet. Tymczasem Alek przeżywał ciężkie minuty. Przepuszczał wchodzących Werkschutzów. Przewidywał walkę, lecz nie wolno mu było niczego uczynić prócz ścisłego wykonania polecenia. Stał więc w dalszym ciągu lub spacerował pozornie niewrażliwy, obojętny i całkowicie spokojny. Choć w głowie kłębiły się myśli, a duszą miotał niepokój. Uspokojenie dawało mu pieszczotliwe głaskanie Stena. Ten angielski maszynowy pistolet, dziwaczny w wyglądzie, czyniący wrażenie nieobrobionego żelastwa, jakże był wygodny dzięki swoim niewielkim wymiarom i jakże groźny w działaniu. Nareszcie skończone.
Ludzie opuścili już dom. Ostatni schodził z ulicy Alek. Gdy mija drugą przecznicę, widzi wielkie auto policji niemieckiej pędzące w stronę domu. Ogląda się. Auto staje przed ich domem. Kilkudziesięciu policjantów szybko zeskakuje na ulicę i otacza gmach.
No, no! Skończyliśmy w sam czas!
Awantury arabskie tej ewakuacji miały jeszcze swój dalszy ciąg w mieszkaniu Rudego. Do rannego sprowadzono z wielkimi ostrożnościami jakiegoś podobno bardzo dyskretnego lekarza. Lekarz zrobił, co do niego należało. Orzekł, że kula nie tknęła kości, że wszystko będzie dobrze i odjechał. A następnego dnia Zośka, którego rana okazała się tylko draśnięciem, przeglądając świeżo nadesłany przez kontrwywiad wykaz agentów gestapo, z przerażeniem wyczytał na pierwszym miejscu nazwisko chirurga, który poprzedniego dnia badał Rudego i przed którym nie czyniono tajemnicy z przyczyny zranienia.
Powstało piekło. W parę godzin po odkryciu Zośki u Rudego był już Alek, Andrzej i paru innych. Nie ma co, trzeba zmykać.
Ponieważ jednak tego dnia nie było gdzie przewieźć rannego, zaszła konieczność tę jeszcze jedną noc spędzić na miejscu. Lekko gorączkujący Rudy spał w otoczeniu czterech ubezpieczających go przyjaciół. O 4:00 rano, o charakterystycznej porze gestapowskich wizyt, alarm. Przed domem stanęło policyjne auto. Przyjaciele gorączkowo ubierają rannego i szybko przewiązują go liną, która przed paroma miesiącami wyratowała Rudego z łapanki. Już stoją przy oknie, gotowi spuszczać towarzysza w małą, boczną uliczkę, gdy okazuje się, że alarm jest fałszywy. Gestapo udało się do domu naprzeciwko. Po paru dniach dowiedziano się również, że wiadomość o lekarzu była nieprawdziwa. W czasach terroru okupacyjnego tego rodzaju pomyłki i tego rodzaju alarmy przeżyła chyba każda polska rodzina.
Choć tylko niecałe pół roku Zośka i jego przyjaciele pełnili służbę w dywersji, byli to już jednak inni ludzie. Broń i przeżycia związane z walką wywołały ogromne przemiany psychiczne. Inny był teraz błysk ich oczu. Ku zdumieniu nieorientującego się w niczym otoczenia, zaznaczając się w nich, zaznaczyła wyraźnie i mocno jakaś twardość i szorstkość, męskość i pewność siebie oraz skłonność do częstych refleksji.
Pod Arsenałem.
Pewnej marcowej nocy gestapo aresztowało jednego z towarzyszy broni Rudego, Heńka. Katuszami i podstępem, znalezione gdzieś na mieście w czasie jednej z rewizji notatki, wydobyto zeń kilka faktów. Do wiadomości gestapowców dostał się tylko drobny ułamek tego, co wiedział Heniek. W notatkach było zresztą tylko jedno nazwisko i jeden adres. Nazwisko i adres Rudego.
Popołudnie 22 marca 1943 roku spędził Rudy ze swym najbliższym przyjacielem. Skończyli przygotowania do przenoszenia dużego magazynu materiałów wybuchowych, brali udział w dyskusji na temat podjętej w owym czasie przez Szare Szeregi akcji stworzenia porozumienia międzyorganizacyjnego konspiracyjnych organizacji młodzieżowych i teraz szli do domów. Rudy odprowadzał Zośkę. Rozmawiali o sprawie ostatnio bardzo ich obchodzącej, o formowaniu osobowości przez wzajemne oddziaływanie, analizowali dodatnie i ujemne wpływy, jakie na siebie wywierają. Zbliżała się godzina policyjna, trzeba było się rozstać. Rudy był bardzo ożywiony i pogodny.
Nie mam teraz żadnych zmartwień.
Mówił do przyjaciela.
Choćbym nawet chciał, nie mam. Teraz ty musisz zacząć się czymś martwić.
Wieczorem przed snem Zośka zatelefonował do Rudego. W ostatnich miesiącach czuli się ze sobą wyjątkowo dobrze. Zgadzali się w poglądach na świat, na wypadki i na ludzi. Pasjonowały ich te same prace i te same zadania. Zapatrzeni byli obaj w te same rzeczy, nieuchwytne, a tak ważne, że malały wobec nich wszystkie inne problemy życia.
Wymiana najsłabszych zdań sprawiła im przyjemność. Zośka telefonował bez żadnego powodu, ot tak, żeby powiedzieć dobranoc. Rudy leżał już w łóżku i na bosaka przybiegł do telefonu.
Dobranoc.
Odpowiedział przyjacielowi. 23 marca o godzinie 4:30 rano do mieszkania Rudego weszło 6 ludzi. 6 Niemców umundurowanych i po cywilnemu, 4 innych pozostało na zewnątrz. Ci, co weszli, trzymali w pogotowiu maszynowe pistolety. Jakakolwiek próba oporu lub ucieczki była niemożliwa. Po krótkiej rewizji zabrano Rudego i jego ojca na Pawiak. W mieszkaniu pozostało jeszcze paru i dokładnie przeglądali każdy pokój, a potem strych i piwnicę. Znaleziono rzeczy, których przeznaczenie nie budziło żadnych wątpliwości. Już w 15 minut po przywiezieniu Rudego na Pawiak zaczęto pierwsze badanie. Zwykle badania przeprowadzone są na szucha i zaczynają się bez takiego pośpiechu. W tym jednak przypadku gestapowcy działali z wyjątkowym tempem.
W przebiegu wstępnego śledztwa gestapo nabrało przeświadczenia, że Rudy jest jedną z głównych sprężyn dywersji. Gestapo zdecydowało jak najszybciej wydusić od nowego więźnia adresy magazynów materiałów wybuchowych oraz adresy wszystkich znanych mu przełożonych i kolegów. Pierwsze badanie przeprowadzono na Pawiaku. Rudy wyparł się wszystkiego. Zaczęło się bicie. Pokazano mu znalezione notatki. Wstrząsnęło nim to do głębi, ale nie zachwiało w postanowieniu zapierania się wszystkiego. Główną jego troską było ukrycie świeżej blizny po ranie na udzie. To też tak się kręcił i wystawiał narazy, by uderzenia spadały właśnie na tę bliznę. Po kilku minutach blizna była już na tyle poszarpana i zakrwawiona, że Rudy przestał o tym swoim kłopocie myśleć. Katujący go gestapowcy z uporem i bez przerwy żądali adresów i nazwisk. Gdy twierdził, że nie zna żadnego i podawał bardzo lakoniczne i bardzo prawdopodobne wersje, tłumacząc powody przechowywania rzeczy znalezionych u niego w czasie rewizji, gestapowców wyprowadziło to z równowagi.
Gdy wreszcie podał pierwsze nazwisko kolegi zmarłego niedawno w Oświęcimiu, prowadzący śledztwo wściekł się.
Kłamiesz, kłamiesz, łotrze!
Bicie trwało bez ustanku, z parogodzinnymi przerwami. Bito go w trzech postawach. Na stojąco, pięścią po twarzy i głowie, leżącego na stołku, kijem i pejczem oraz na podłodze, gdy mdlał, butami po brzuchu i między nogi. Miażdżono mu również podkowami butów dłonie na kamiennej posadzce, gdy leżał wyczerpany bez sił.
Bicie kijem ustało dopiero wtedy, gdy kij złamali mu na głowie. Badanie trwało. Przeniosło się teraz na Szucha. Na stole leżały niektóre rzeczy, znalezione w mieszkaniu Rudego. Między innymi duża pieczęć z kotwicą z czasów małego sabotażu. Jeden z gestapowców umaczał pieczęć w tuszu i ostemplował nią twarz i głowę Rudego.
Rudy był zdrów, lecz chudy i dość drobny. Już pierwsze bicia doprowadziły go do utraty przytomności. Zemdlenia były ulgą w torturach. Nadstawiał więc umyślnie głowę na razy, by stracić przytomność i nie czuć męki. Zemdlonego budzono do życia kopaniem w brzuch, deptaniem rąk i wierceniem butami między nogami. Już pierwszego dnia męki Rudy nie mógł wstać. Musiano go nosić na noszach lub ciągnąć omdlałego za ręce, włócząc głową i nogami po korytarzach i schodach. Gdy przywieziono go pierwszego dnia z Szucha na Pawiak, zaopiekowali się nim więźniowie. Ludzie ci, którzy co dnia spoglądali na ciężkie sytuacje, cucąc Rudego w łaźni, byli poważniejsi niż zwykle. Pierwszą noc Rudy spędził na ogólnej sali. Ojciec i kilku przygodnych ludzi na ochotnika dyżurowali przy nim całą noc, opiekując się, co parę minut podając wodę i przewracając na drugi bok.
Następnego dnia przeniesiono go do szpitala w stanie bardzo ciężkim. Ale już w parę godzin potem wzięto go na dalsze badania na Szucha. W czasie tych badań leżał cały czas na noszach. Na tych noszach bito go i katowano straszliwie. Z trudem docucono się go na Pawiaku. W piątek przeprowadzono konfrontację z Heńkiem. Gdy Rudy w dalszym ciągu przeczył, zaczęto go katować przy Heńku.
Henik stał z podsiniaczonym okiem i ze śladami zadawanych mu w czasie badań przed tygodniem razów na twarzy i głowie. Stał śmiertelnie blady, z udręki i bólu. Nie mogąc znieść widoku znęcań nad Rudym, zawołał.
Panowie, on powie, ale później. Dajcie mu spokój. To jest bardzo dzielny chłopak.
Wobec uporczywego milczenia Rudego gestapowcy przerwali tego dnia badania, zapowiadając wezwanie na śledztwo w sobotę.
To wszystko, co było, to nic.
Wycedził przez zęby do Rudego prowadzący śledztwo gestapowiec.
Od jutra nie zmrużysz oka. Będziemy cię lać tak długo, póki się nie przyznasz.
A zwracając się po niemiecku do swych pomocników, dodał.
Bić aż do śmierci.
Rudy został aresztowany o świcie, a już około godziny 7 alarmowo zwoływali się jego przyjaciele. Byli poruszeni w najwyższym stopniu. Los uderzył w kogoś specjalnie im bliskiego. Czuli wzburzenie i pustkę, jakby się coś urwało, skończyło, uleciało. W oczach niejednego z tych młodych mężczyzn, które w ciągu ostatnich miesięcy i lat widziały już wiele groźnych obrazów, błyszczały łzy.